Moi drodzy, mamy oficjalnie możliwość powitania nowego update'u w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w C S-ie i na rynku jak zwykle dzieje się naprawdę sporo. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, ja jestem Szymon, a to kanał o inwestycjach na rynku Steam. Pokazuję tu, jak inwestuję swoje pieniądze i dzielę się wiedzą z ponad grubo tysiącem inwestorów na Steamie. Jeśli chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a codziennie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści publikuję nowy wartościowy materiał odnośnie inwestowania. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu. Aktualizacja w Counter-Strike'u dwa. Nowa aktualizacja wprowadziła drobne zmiany, jeżeli chodzi na przykład o mapę Inferno, ale głównie skupiła się na poprawie błędów. Jednak najbardziej zauważalną zmianą jest to, że nie możemy wskoczyć na daną miejscówkę na mapie Inferno, którą widzicie teraz na ekranie. Jednak najciekawszym tematem tej aktualizacji jest gigantyczny błąd fizyki postaci. Po eliminacji nasz model postaci zaczyna latać po całej mapie. Trochę słabo, że Valve to taka duża firma, która wprowadza takie rzeczy bez kompletnie testowania i to my testujemy to po raz pierwszy. Movistar Koi wycofuje się z C S A dwa. Kolejnym newsem jest oficjalne ogłoszenie, że Movistar Koi wycofuje się ze sceny C S A dwa. Na razie dotyczy to tylko jednej gry, czyli C S A, w innych tytułach drużyna nadal będzie aktywna. Więc możliwy powrót do turnieju w C S ie wcale nie jest aż taki przekreślony. Co ciekawe, sytuacja przypomina to, co miała organizacja Apex kilka miesięcy temu. Rynek zareagował, no oczywiście wielkimi wzrostami cen naklejek tej oto organizacji. Czy można było to w jakiś sposób przewidzieć? Powiem wam, że tak. Już jakiś czas temu pojawiły się plotki o możliwości wycofania się tej organizacji. Co prawda sami właściciele dementowali te informacje, ale teraz pojawiła się teoria, że zrobili coś podobnego jak Copenhagen Flames, czyli nakupili swoich naklejek po niskich cenach, mając wewnętrzną informację o planach wycofania się organizacji. Jeśli tak faktycznie było, to w jakiś sposób jest to logiczne z perspektywy zysku, bo każdy chce zarabiać, ale moralnie zostawia to dużo znaków zapytania. Hossa na skrzynkach jest dosyć spora. Na koniec coś dla inwestorów takich strict. Mamy wielką hossę skrzynkową. Jeśli szukasz miejsca, gdzie możesz kupić je najtaniej, warto sprawdzić pirateswapa, strona do wymiany swoich skinów. Na przykład taka skrzynka ukąszenia węża kosztuje na tej stronie tylko złoty sześć, podczas gdy na najpopularniejszym i najczęściej używanym markecie, czyli C S Float, cena wynosi złoty dziewięć. Może różnica wydaje się znikoma, ale pirateswap oferuje dodatkowo bonus. Przy wpisaniu mojego kodu C S Inwestycje otrzymujecie trzydzieści pięć procent bonusu, co sprawia, że skrzynka staje się jeszcze turbo tania. Dzięki temu możecie tutaj kupić skrzynkę, odsprzedać ją na Steamie, zyskując bardzo tanio balans Steamowy, który możecie wykorzystać na dropienie skrzynek z operacji albo na inne różne zagrania. Możecie też sprzedać je na C S Floacie, zyskując bardzo tani balans na C S Floata, gdzie są najtańsze skiny dla Europejczyków, jeżeli chodzi o markety. Link do Pirate Swapa znajdziecie oczywiście w opisie, więc polecam sprawdzić ofertę naszego sponsora odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, takie szybkie info, no bo po prostu wyjeżdżam.